Tanto ayudar a jóvenes que tienen problemas y que necesitan una orientación en la vida, licenciado.
Chcę pomagać trudnej młodzieży, której trzeba wskazać właściwą drogę.
Me parece estupendo.
Cudownie.
Con sus consejos y terapias seguramente podrá evitar muchas tragedias entre esos jóvenes descarriados que si no mueren prematuramente por causa de las drogas terminan locos o en la cárcel.
W ten sposób zapobiegniesz wielu tragediom. Bez pomocy ci młodzi ludzie umrą przedwcześnie z powodu narkotyków, oszaleją albo skończą w więzieniu.
Lo felicito, doctor San Román.
Gratuluję, doktorze San Roman.
Veo que tiene usted una gran disposición y sobre todo sensibilidad hacia los desvalidos.
Widzę, że ma pan wiele współczucia dla ludzi w potrzebie.
Si hago esto es porque me impulsan motivos de índole personal, pero lo ideal sería que usted y yo uniéramos nuestros esfuerzos para ayudar a esos jóvenes.
Robię to z powodów osobistych, ale pragnąłbym, żebyśmy połączyli nasze siły, by pomóc tej młodzieży.
Estoy a su disposición para lo que usted disponga, doctor San Román.
Jestem do pana dyspozycji.
Podríamos llevar los mismos casos trabajando conjuntamente, ¿qué le parece?
Moglibyśmy pracować razem nad niektórymi przypadkami.
Por mí encantado.
Co pan na to? Z przyjemnością.
Si quiere nos vemos mañana para platicar más ampliamente.
Spotkajmy się jutro, żeby porozmawiać o szczegółach.
Podemos llamarnos para ponernos de acuerdo sobre el lugar.
Zdzwonimy się jeszcze.
Estoy clavado contigo, Marichuy.
Zabujałem się w tobie.
¿No te habías dado cuenta?
Nie wiesz o tym?
Esta va a ser nuestra noche, Marichuy.
To będzie nasza noc.
¿Qué te traes, eh?
O co ci chodzi?
¿Y tú qué haces tan solo, Eduardo?
Jesteś sam?
Estaba con tu esposa, pero la llamó otra señora.
Byłem z twoją żoną, ale odeszła z jakąś panią.
Uh-huh. No, no, gracias.
Nie, dziękuję.
Muy amable, gracias. Oye, ¿por fin va a venir tu novia?
Twoja dziewczyna w końcu przyjdzie?
Elsa dices que se llama.
Ma na imię Elsa?
No me ha hablado.
Nie zadzwoniła. Chyba nie udało jej się wymigać od spotkania z ojcem.
Seguramente no ha podido zafarse del compromiso con su padre.
Pues a ver cuándo tengo la oportunidad de conocerla.
Chciałbym ją poznać.
Yo también quiero que la conozcas.
Ja też chcę, żebyś ją poznał.
Y espero que sea muy pronto.
Oby jak najszybciej.
Ya verás lo buena chica y lo decente que es.
Zobaczysz, jaka jest dobra i przyzwoita.
¡Ya, Amador! ¿Qué esperas?
Amador, na co czekasz?
¿Qué piensas, baboso, eh?
Co sobie myślisz, głupku? Nie bądź taka harda. Marichuy, zaczekaj. Byłeś za wolny. Stanowczo.
Świnia. Cham. Wszyscy są tacy sami. Całkiem jak ten łajdak. Wszyscy.
Pasamos una noche divina.
Cudowna noc.
Es que bueno que te divertiste.
Cieszę się.
Sí.
Widzisz, że miałam rację?
¿Te das cuenta de que yo tengo la razón?
Powinniśmy częściej wychodzić.
Deberíamos salir más seguido.
Trzeba cieszyć się życiem.
Hay que disfrutar la vida.
Nareszcie się pogodziliśmy.
Esta noche me reconcilié contigo.
Idziemy do łóżka?
Subimos ya a acostarnos, mi amor.
Ah, voy a leer un ratito en la biblioteca.
Poczytam trochę w bibliotece.
Ahora no tengo mucho sueño, después te alcanzo, ¿no?
Nie jestem śpiący. Przyjdę za chwilę.
Está bien, querido.
Dobrze, kochanie.
Como siempre se hace solamente lo que tú dices.
Jak zwykle robisz to, co chcesz.
Nie, puść mnie. Puść!
¡No!
Co się stało? Dziecino, to ty? Gdzie jesteś?
No.
Co ci się stało? Dlaczego krzyczysz?
Ay, contéstame.
Co się stało? Powiedz mi.
La pesadilla, Candelaria.
To koszmar, Candelario.
Pesadilla.
Koszmar.
Pesadilla, Cande.
Uspokój się.
Es que quiero verle la cara.
Muszę zobaczyć jego twarz.
Quiero verle la cara.
Twarz mężczyzny z koszmaru.
Es que quiero saber quién fue.
Chcę wiedzieć, kto to był. Ale jakiego mężczyzny? Tego z owej nocy. Jakiej nocy?
Es que siempre sueño lo mismo.
Zawsze śni mi się to samo.
Sueño siempre que me persigue.
Mężczyzna, który mnie prześladuje.
Manos que me están agarrando y que se me van encima, que me matan.
Chwyta mnie, przewraca, maltretuje.
Que me agarra y que me hace daño.
Krzywdzi. Usiądź.
Yo, yo quiero verlo en mi pesadilla.
Chcę mu się przyjrzeć w swoim śnie.
Y cuando estoy a punto de verlo,
W chwili, kiedy już mam go ujrzeć, budzę się.
me despierto. Nunca puedo verle la cara.
Nigdy nie widziałam jego twarzy. Nigdy.
Nunca puedo vérsela. Nunca. Nunca puedo.
Boże, dlaczego? Tato? Maita.
Tranquilízate.
Uspokój się.
A ver.
Połóż się i spróbuj zasnąć.
Yo creo que tienes que ir a acostarte, tratar de dormir, descansar.
Dobrze ci to zrobi.
Es lo que necesitas.
No es que nunca puedo verle la jeta.
Nigdy nie zobaczyłam jego gęby.
¿Para qué quieres vérsela?
I po co ci to? To tylko sen.
Total, es una pesadilla. Las gentes de las pesadillas no existen.
Ludzie z koszmarów nie istnieją.
Él sí, Candelaria.
On tak. On istnieje.
Él sí existe.
Pues entonces dime quién es.
Więc powiedz, kto to?
No lo sé.
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Es que no tengo idea, Cande. Ay, abrázame, Candelaria.
Przytul mnie.
Sí, mi vida.
Me da mucho miedo ese hombre de la pesadilla.
Boję się tego mężczyzny z koszmaru.
Ay. Ese que anda siempre me agarra.
Biegnie za mną i zawsze mnie dopada.
Me da harto miedo.
Boję się go.
No, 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 no.